Interesuje, co tam słychać z tymi rentami wdowimi, czy to zostaje, czy tam są zmiany, jakie zmiany, jakie nowe programy dotyczące osób niepełnosprawnych.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa. Już na samym wstępie chciałam Państwa serdecznie pozdrowić od Pana Dyrektora, który nie mógł tutaj do nas przyjść, ale był bardzo zainteresowany. Państwo już dyrektora oddziału ZUS znają, bo już tu w zeszłym roku na Dniu Seniora uczestniczył. Widzę, że formuła dni spotkań się rozrasta, więc myślę, że będziemy to kontynuować, bo to jest faktycznie fajne spotkanie. Już w zeszłym roku, jak było o wiele mniej instytucji, ale już to było widać, że bardzo dużo rzeczy udało nam się ustalić, wymienić, dlatego też, że nasze instytucje, które tutaj są, ze sobą coraz bardziej przenikają, więc nie wszystko wie ZUS, część nie wszystko wie Urząd Skarbowy, nie wszystko wie MOPS, bo każdy z nas ma swoją działkę, w której pracujemy. Także dużo się wie, dużo wiemy, przynajmniej wiemy, gdzie Państwa odesłać, ale my Państwa odsyłamy. ZUS odsyła do MOPS-u, ZUS odsyła do Urzędu Skarbowego i odwrotnie, a tutaj Państwo mają w jednym miejscu wszystkie instytucje, gdzie Państwo mogą na pytania, które się pojawią, mogą Państwo zadać pytania, wyjaśnić wątpliwości. Który był, to tylko Państwu powiem, że był, ale jest i zostanie z nami już, myślę, że na zawsze. Tak jak kiedyś została wprowadzona 13. emerytura, była wprowadzona 14. emerytura, teraz została wprowadzona renta wdowia. Renta wdowia to nie jest świadczenie jednorazowe, bo osobom, którym się to należy, jest to wypłacane co miesiąc. I akcję ze składaniem wniosków na rentę wdowią zakończyliśmy 31 lipca, gdzie wszyscy, którzy spełniali warunki, mogli taki wniosek złożyć.